Zapraszam Was na mecz 1/8 finału Ligi Europy, gdzie będzie grała Sevilla przeciwko Fenerbahce na stadionie właśnie u siebie Ramón Sánchez Pizjuán w Sewilli. Ten mecz odbędzie się 9 marca o godzinie 21. No i zobaczymy, kto wygra. Czy Sevilla u siebie pokona Fenerbahce, czy przegra, czy zremisuje. Możecie oczywiście obstawić wynik pod materiałem. Jaki obstawiacie? Czy wygra Sevilla, czy Fenerbahce, czy padnie remis? No i co? Przechodzimy do meczu, a ten mecz komentuje Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Pięknie Państwa witamy ze Stadio Ramón Sánchez Pizjuán, gdzie zgromadziło się dzisiaj ponad 40 tysięcy ludzi i gdzie już zaraz sędzia rozpocznie mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. Sevilla zmierzy się z Fenerbahce.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
João Pedro. João Pedro ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Stracona piłka. Świetnie go teraz wypuścił. Bez zagrożenia jednak, bo defensywa bezbłędnie przejrzała te intencje. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Tak to powinno się robić w obronie.
Piłka dla drużyny przeciwnej. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Próba odbioru. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Irfan Kahveci wciąż prowadzi piłkę. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Wywierana teraz presja. Dużo przestrzeni przy linii bocznej. Tamtędy rusza Isco. Obiecująca wrzutka. O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał. Za chwilę wznowią z autu. A jednak pani sędzia gwiżdże spalonego. I chyba nikt nie będzie protestować.
Ruszył tam powrót z zakazanej strefy, ale cokolwiek spóźniony. Ta chorągiewka musiała pójść w górę.
Czy zdoła trafić? Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem! Ale opłaciło się! Palce lizać! Na razie 2-0. Dobra wrzutka na bliższy słupek. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał. Nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Kibice krzyczą, żeby strzelał. Nie może chybić! Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Jak widzimy po statystykach, goście dość rzadko są przy piłce. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku. Ważna jest statystyka bramkowa, a pod tym względem
Oliver Torres? Oj, mogą tego pudła potem żałować.
to nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
I Sevilla traci posiadanie piłki. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. I
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Fenerbahce prowadzi z Sevillą 2-0. No niespodzianka niesamowita. Może jakąś sobie zrobimy zmianę. Wrzucimy sobie Salamele Nasri i wrzucimy sobie może Navasa za Montiela. I Acuña wejdzie sobie za Telesa. No i może niech sobie zagra za Rakiticia Gomez. No i przechodzimy do drugiej połowy spotkania. No zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Może coś się zmieni.
zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Valencia. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Ale akcja nie przyniosła niczego, więc sędzia wraca teraz do faulu. Będzie rzut wolny. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Sevilla ma sporo swobody na skrzydle. Złapią kontakt! No, myślałem, że może tu być gol, ale świetna była ta interwencja. Dobre uderzenie, niezła obrona, piłka wciąż w grze. Nie, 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 już nie. Akcja przerwana, spalony. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Piłka ledwo się turlała, przejmuje ją bramkarz. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. I stanął na linii strzału. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Nieudane podanie i przechwyt. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Acuña. Pewnie w obronie. Skrzydło odkryte. Tędy teraz rusza akcja. Groźnie! Może strzelać! No, to zapowiadało się całkiem groźnie, ale od czego jest bramkarz? Pokazał klasę tą interwencją. No, fatalnie teraz uderzył. Nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę.
No, same liczby mogą imponować, mówiąc wprost, całkowicie zdominowali dziś rywali. Konstruują akcję za akcją, a do tego są skuteczni. Skończy nam się tu chyba pogromem.
Oliver Torres. Czy teraz zaczną odrabiać straty? Mamy bramkę! Tak, zmniejszają stratę. Teraz będą pewnie starali się pójść za ciosem. Oglądajmy!
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Aktualny wynik to 2-1. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Broni, ale piłka wciąż w grze. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu.
Zawahanie u sędzi, ale tylko chwilę. Jest jej decyzja. Karny. Szansa na powiększenie prowadzenia. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne. Na tablicy wyników 3-1. Widzowie czekają na strzał. Gol, proszę Państwa, był bezlitosny.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
A więc mamy 3-2. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Kaszka z mlekiem dla Bono. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Bunu łatwo to chwyta. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
I to tyle z tej akcji. To już jest chyba ich ostatnia akcja. Jeszcze chcą powalczyć o wyrównującą bramkę. Joan Jordan. To powinien być gol! Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Isco przyjmuje podanie. Uwaga! Isco! Piłka w siatce! Udało się! Najpierw odrobiona strata, a teraz prowadzą.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Oliver Torres. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy. Próba odbioru i przerwany atak. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu...
Czy zdoła trafić? Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem! Ale kibice krzyczą, żeby strzelał. Nie może chybić! Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji.
Oliver Torres? Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo.
No, to zapowiadało się całkiem groźnie, ale od czego jest bramkarz? Pokazał klasę tą interwencją. Oliver Torres. Czy teraz zaczną odrabiać straty? Mamy bramkę! Tak, zmniejszają stratę. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyło.
Szansa na powiększenie prowadzenia. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego. Na tablicy wyników 3-1. Gol, proszę Państwa, był bezlitosny.
Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to... To powinien być gol! Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem. Isco przyjmuje podanie. Uwaga! Isco! Piłka w siatce! Udało się! Najpierw odrobiona strata, a teraz... Oj, dobry pomysł! Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Mini.
No i koniec tego meczu. Sevilla pokonuje u siebie Fenerbahce 4-3. Co za mecz, co za emocje tutaj były, niesamowite. Ile tutaj bramek padło w jednym spotkaniu. No aż 7 bramek, no naprawdę sporo. Zawodnikiem meczu tutaj został Rafa Mir 9 na 3, no i En Nasri. No naprawdę też świetny mecz zagrał. Przynajmniej cały zespół zagrał świetnie, ale tutaj był niesamowity bój. I jedna, i druga drużyna walczyła o wygraną. No ale Sevilla okazała się zwycięska. No i zobaczymy, jak poradzi sobie Sevilla w Fenerbahce w Turcji. Czy wygra z Fenerbahce, czy też nie. No bo to się okaże. Ten mecz dopiero jest 9 marca w Sewilli, więc zobaczymy, co się tutaj okaże, kto tutaj wygra. Czy Sevilla u siebie na pewno pokona Fenerbahce, czy Fenerbahce zaskoczy Sevillę i pokona ich na swoim stadionie. Jak się Wam oczywiście podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie. No i możecie też ocenić bramki. I zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z moim kanałem. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach z Ligi Europy.